Diana and Roma. Cześć! <gasps> Dzień Matki jest dzisiaj? Roma, Roma! Dziś jest Dzień Matki! A? Aha. Tatuś nam pomoże. Chodź! Tato, tato, tato! Co lubi mamusia?
Mama lubi bukiety.
Wiem! Roma, Roma, chodź! Jesteśmy gotowi! Hej! Wow! Super bukiet! Tato, tato, tato! Czy mamie się spodoba?
Wow! Tak! Ale mamusia nie lubi zabawek, jest dorosła.
Okej. Wiem! Mama lubi cukierki! Są bardzo słodkie. Tatusiu, tatusiu, tatusiu! Spójrz, słodki bukiet. Czy mamie się spodoba?
Wow! Ten bukiet jest bardzo ładny, ale mamusia chce być szczupła.
Co? O! Wiem! Potrzebujemy zdrowej żywności. Owoce. Super, chodźmy!
Gotowe! To jest bardzo zdrowe. Tatusiu, tatusiu, tatusiu!
Tak?
Czy to jest dobre dla mamusi?
Ten bukiet jest bardzo zdrowy, ale mama kocha kwiaty.
Kwiaty! Diana, chodź! Ładne kwiaty! Tatusiu, tatusiu, tatusiu! A co powiesz na to?
To balon. Ale mamusia lubi prawdziwe kwiaty.
Prawdziwe kwiaty? A nie to? Potrzebujemy prawdziwych kwiatów! Tak. To! Piękne kwiaty! Mamusiu, mamusiu!
Czy to dla mnie?
Tak! Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Matki!
Dziękuję, ale dzisiaj jest Dzień Ojca. Spójrz!
Ups. Przepraszam.